Tak jak wspominałem na poprzednim materiale, nagrywam to w ten sam dzień, ale dzisiaj będzie info o turniejach, które mają w tym momencie miejsce, bo mamy kilka polskich zespołów, którzy walczą o cenne punkty rankingu Valve. Jedna z tych drużyn ma szansę, żeby dostać się na turniej IEM Kraków, więc naprawdę jest o co walczyć, no ale o tym oczywiście w dalszym etapie tego materiału. A dodatkowo porozmawiamy sobie o zmianach w organizacji Inner Circle. Jeden z Polaków został, że tak powiem, pożegnany z organizacją. No i też ogólnie tam dużo dziwnych rzeczy się dzieje. Przedstawię wam to wszystko oczywiście na materiale, także ciekawi, zapraszam do oglądania. Koniecznie oczywiście standardowo łapa, komentarzyk, subik i wbijaj na Discorda, link w opisie. Let's fucking go! Pojawia się kolejny LAN, tak zwany Draculan, czyli będzie to turniej rozgrywany w Rumunii, będzie to turniej lanowy, gdzie naprawdę dużo takich europejskich i no, światowych drużyn nawet się pojawiało, między innymi FlyQuest czy OG, także naprawdę LAN, gdzie no, zostały zebrane cenne lekcje, cenne doświadczenia, gdzie tak naprawdę fajnie to wszystko wyglądało. Przyznam szczerze, komentowałem poprzednią edycję, kilka spotkań i działało to dosyć obiecująco i nie będę ukrywał, ten również będę na pewno, znaczy może nie na pewno, ale na 90% komentował, więc zapraszam Was na materiał, bo będą drużyny, które aktualnie mnie ciekawią i które też będę teraz komentował, między innymi ESC czy Phantom. Dodatkowo też pojawi się, zresztą całą listę może Wam przedstawię za chwilkę, ale na start w ogóle turniej rozgrany będzie 20-23 listopada i tak naprawdę jest to Draculan 3. Bitwy będą brutalne, jak mówi tutaj organizator, i mecze będzie można obejrzeć na Kicku, ale też u mnie się pojawi, nie wiem czy na Kicku, czy na Twitchu, to jeszcze kwestia dogadania z organizatorem. Niemniej jednak drużyny, które wystąpią w tym turnieju, to mamy m.in. Infinite, G2RS, Phantom, Foot, Minlate, dodatkowo Basement Boys, Nexus, Passion Way, NC, Inner Circle, ESC, Tricked, Laser Cats, Gen 1, Unity, Betclic czy Nine. AM Gaming też jest wpisane, jakieś kilka TBA, czy też kilka też mniej znanych teamków się pojawi. Także daj mi koniecznie znać, komu kibicujesz i czy myślisz, że Polacy, przede wszystkim ESC, będzie w stanie wygrać takiego lana, bo jeżeli oni teraz tego lana nie wygrają, a zagrają na nim dość kiepsko, czyli przegrają jakieś swoje mecze, no to to już będzie lekko nieprzyjemne dla tego zespołu, gdzie na online biją wszystkich, wygrywają turnieje, przychodzi LAN i drugi raz no mielibyśmy jakąś wtopę, także trzymam kciuki za ESC.
Będę kibicował i będę komentował też przede wszystkim, jeżeli chcecie zobaczyć spotkania ESC, czy też właśnie teamów, które tutaj wymieniłem, Betclic, Phantom czy Inner Circle, to wbijajcie do mnie na kanał. Znacie majkibets, niezależnie od tego, czy wpisacie to na Twitcha, czy na Kika. Let's go! Dołącz do kozackiego giveawayka, gdzie możesz zgarnąć aż 10 niesamowitych skinów do CS2. Wystarczy wjechać na stronę CSGO Skins z kodem MKNews. Kod daje wam dodatkowe 10% bonusu do każdego doładowanka, a im więcej wpłacisz, tym większa szansa na zgarnięcie itemku z giveawayka. Na stronie CSGO Skins możesz otwierać różne skrzynki do wyboru do koloru, a jeżeli dropniesz kilka fajnych itemów, możesz je wymienić dzięki trybowi Exchanger. Jak ci mało wrażeń, możesz stoczyć bitwę na skrzynki z innymi użytkownikami. Niedawno strona dodała również nowy tryb 2 na 2, więc możesz wziąć ze sobą kolegę. Dodatkowo na CSGO Skins można otwierać codziennie darmową skrzyneczkę. Na stronie pojawiają się niesamowite eventy, z których można otwierać nowe skrzynki i wygrywać dodatkowe skiny za punkty eventowe. Z kodem MKNews dostajesz 2,10 na start oraz 10% do każdego doładowanka. Sprawdź link w opisie i powodzonka. Organizacja Inner Circle to jakiś fatum? No jeżeli chodzi o ten skład, no to wiemy, że aktualnie mają oni dwa rostery, XTNL oraz drużynę Hadesa, czyli też drużynę Ex-Inner Circle. Czyli TNL jest aktualnie main składem drużyny IC. No i okazuje się, że mamy w zasadzie w sumie dwie zmiany, ale trzech zawodników jest w to zaangażowanych. No i przechodząc do sedna, no pojawił się post od Inner Circle, że za sprawą gdzieś tam problemów personalnych Nife nie będzie gdzieś tam dostępny na najbliższe turnieje ze main składem, main rosterem CS-a. No i zostaje on tak naprawdę przesunięty na gracza nieaktywnego drużyny Inner Circle CS2 i mają nadzieję, że w końcu zobaczą go z powrotem w aktywnym line-upie. No i na ten moment Zerofix będzie gdzieś tam stand-inem w tej drużynie, także jak widzicie, w main składzie pojawiają się pierwsze problemy, jeżeli chodzi o main team. No jakby kto dołącza do tej organizacji, zawsze tam jest jakiś problem, nie? No ale jakby to też nie jest takie, co nas powinno jakoś szczególnie interesować. Nas powinno interesować kolejne odejście, kolejne roszady. No i w tym momencie, jak donosi organizacja Inner Circle, dziś rozstajemy się z dwoma graczami, którzy są z nami od samego początku. Styko i Krasna. Życzymy im wszystkiego najlepszego w ich kolejnych przygodach i dziękujemy za czas spędzony w naszym gronie. Także fajnie, że Krasnal się w pewnym sensie uwolnił, bo może on w tym momencie, wiecie, grać w jakiejkolwiek by chciał drużynie, jest wolny, nie trzeba będzie go gdzieś wykupić i tak dalej, i tak dalej. No a Styko to wiadomo, że dalej może będzie próbował gry jako gracz, może jakiś in-game leader, bądź też jakaś analiza, jakiś content creator jakiejś organizacji, kto wie. Ale jak widzicie, no jest ciekawie, bo Inner Circle gotuje. No tutaj Tak jak mówię, trochę mnie to bawi w pewnym sensie, ale trochę im współczuję tego, że niezależnie od tego, jaki by mieli roster, to no jakieś te kłopoty u nich zawsze się pojawiają. Oj, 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 teraz żeśmy się nie zgrali za dobrze. No i 4 na 2, ale odpowiada Diglmeister. On wie, że tu gdzieś przeciwnik. Diglmeister! Ale teraz fenomenalne strzały. Powiada by Mas, ale Digl po raz kolejny. No i Gizmi kontra Digl w sytuacji 1 versus 1. Niezła agresja, no i teraz palak rzucony. Będzie to bardzo, bardzo ciekawe. No on po dorzuceniu palaka nie wychyla, a Digl tylko czekał na to, żeby spikować, gdy już udało